Witajcie, z tej strony Jabłecznik i to jest pierwszy vlog na moim kanale. Chciałbym w tym vlogu powiedzieć parę słów yy, i wyjaśnić parę rzeczy. Pierwszą rzeczą jest to, że seria Manamon dwa będzie kontynuowana i odcinki z tej serii będą się ukazywały raz w tygodniu. No ma to swoje plusy i minusy jak wszystko. Pierwszym plusem jest to, że mogę nagrywać z wyprzedzeniem i mogę to robić pomimo nadchodzących trudności w, w ciągu roku akademickiego. Minusem jest to, że nie mogę odpowiadać na bieżąco na wasze komentarze, yy, w sensie, że wy coś napiszecie w grze, a no już dużo jestem dalej do przodu. Ale każde sugestie mile widziane i będę się starał odpowiadać na wasze komentarze. Mam nadzieję, że będą się pojawiać. Drugą rzeczą jest to, że chciałem może zrobić serię z Bokura no Daibouken trzy, tyle że no na razie z niej zrezygnowałem, bo no byłoby to dosyć trudne. Trzecią jest, rzeczą jest to, że seria Manamon dwa, znaczy seria Manamon jeden, przepraszam, musi jeszcze poczekać, ponieważ no save został utracony, tak, i no muszę dojść do tego miejsca, gdzie skończyłem ostatni odcinek yy, Manamon jeden tam w dżungli. No muszę to przejść wszystko, nadrobić, a na to nie mam po prostu czasu. Więc kiedyś mam nadzieję, że się uda, aby ta seria była kontynuowana. I mm, naprawdę, proszę was, lajkujcie, bo wiele osób ogląda, jest wiele wyświetleń, ale lajków prawie wcale. Mm, a to naprawdę by poprawiło zasięg kanału. Mm, wiele osób myślę, że mogłoby trafić na te filmy, pomimo tego, że jest to produkt niszowy o grach y, wideo stricte, w sensie grę gier audio, to chciałem nawet powiedzieć bardziej niż wideo. Czasem może i jakaś gra wideo dla osób widzących ze Steama, czy jakaś inna się jeszcze pojawi. Yy, kto wie. To są te sprawy bieżące, o których chciałem z wami pomówić. No i mam nadzieję, że ten vlog wam się spodoba. Nie jest pierwszy. Mm, może ktoś jeszcze widzący obejrzy, to się wypowie, co to mógłbym poprawić. Yy, wszelkie sugestie mile widziane. I do następnego, trzymajcie się. Cześć!